Witajcie na moim kanale Lello. Nie wiem, czy to jest swój kanał?
Nie.
Nie, nie już ten kanał. Dzisiaj pobierzemy parę modów. To jest mój drugi film z modami, bo będziecie mieli jeszcze jeden, który montuję właśnie. Więc dobra, zacznijmy.
Już kilka pobrałam.
Zacznijmy. To jest takie coś, więc jakby będzie tutaj emotka na tym, bo jest coś, czego nie powinniście widzieć tak naprawdę, a to będzie przeznaczone dla dzieci, więc
Pamiętasz? To niebieskie, ale to pierwsze. To pierwsze.
To anuluj.
Tak, i to pierwsze.
Widzisz? Coś się uczę. A teraz następne, kochani.
Nie wiem, czy dobrze, ale okej.
Pokaż każdy dziuszek. Czemu nie mogę wyjść?
Na Pinteresta wejdź.
Dobra. Lecimy z następnym ciuszkiem, kochani. Jeszcze meble były, tam to mi się to nazywało. Nie cały czas Nie cały czas nie nagrywaj, okej?
Ale fajny topik tam był. Co?
Cały czas nie nagrywaj.
Nie?
Tylko pokazuj. Tylko, no. Będziemy wam tylko pokazywać rzeczy.
Jeden.
Kochani, więc to tylko bierzemy, więc zaraz z następną rzeczą. Tylko pokazuj, co nie. Następnym produktem, który tutaj kupimy, to też będziemy nagrywać emotkę i to jest to powinien być biust, więc wiadomo. Ale go bierzemy. Bierzemy pierwszy.
I drugi. No, jak są dwie rzeczy, to bierz dwa.
Czyli to jakby Bo tu są dwie, co nie?
Pinterest. No.
Następna rzecz to są Jordany, kochani, przepiękne.
Takie.
Wszystkie linki trzeba wziąć.
Ja dalej nagrywam.
Fajnie. Akurat 4 pary są, co nie dlatego. Zawsze. Tu są drugie Też je chcę.
Jeden.
Są takie piękne rzeczy. Kochani, teraz są takie perfumy od Ariany Grande. Następne.
Ariany Granoli. Ale jeden raz.
Jest.
I cofnij się.
Ale fajne.
I tam to jest normalnie do makijażu.
Że można zrobić?
No.
Ten swoimi kosmetykami?
No.
Ten. Paletek. Kochani, wszystko się instaluje w następnym. Nagramy rutynę i ogólnie pokażemy Wam efekty całego, wszystkich właśnie tych rzeczy, które ten, więc ja chciałam Was pozdrowić. Ty też pozdrowisz?
Tak.
To pa!